Witam, witam Was, drodzy widzowie, z tej strony LifeFox. W tym poradniku chciałem Wam pokazać, co zrobić, aby nasz Giants Editor załadował naszą mapkę. Gdy nasza mapka się powiększa i ma już swój rozmiar, czyli na przykład czterysta minibajtów, tak jak to było w moim przypadku, to mapka się już nam zaczyna pomału nie włączać. Lub nawet pusta mapka może nam się w ogóle nie włączyć. <clears throat> Przepraszam. I co zrobić? To już Wam mówię. Wchodzimy w właściwości systemu, otwieramy efekty, wydajność, żeby efekty wizualne, ustawienia i dopasuj dla uzyskania najlepszej wydajności. Oczywiście nie wiem, czy to wszystkim pomaga, naprawdę nie gwarantuję Wam, uwierzcie mi, ale ja mam Windows Ultimate, sześćdziesięcioczterobitowy system, siódemkę mam i mi to naprawdę pomaga. Zobaczcie, wchodzimy w mapkę. Oczywiście wiadomo, ja mam pustą mapkę, bo, na, bo teraz nie edytowałem. Wchodzimy. To nie to, że nam mapka się szybko włączy, ale że będzie długo, długo, ale nam się włączy. O to chodzi, że się włączy. Nie wiem właśnie, komu to pomoże. Piszcie w komentarzach jak i co. Czy wam pomogło, czy nie. O, widzimy, już trochę coś się ładuje. No i pięknie nam się załadowała mapeczka. Czekajcie. Aha, to wychodzimy. No i mówię, ten sposób mi bynajmniej pomaga. Jak miałem mapę, ważyła czterysta pięć chyba minibajtów, czy trzysta pięć, nie pamiętam już. To mi się szybciej włączyła niż teraz jest. Naprawdę. W razie co, piszcie w komentarzach. Cześć wam.